Weźcie sprawdźcie czekaj.
Gabriel Cygan, na jakich jesteś kordach?
Na yy, minus jedenaście na minus pięćdziesiąt trzy. O, timing jest u mnie. Siema. Ładny domek?
O kurde, ej, ja Nie, what the
Kurde.
Ej, uważaj!
fuck? Nice, lecimy, lecimy, prowadź, prowadź, młody.
Co jest? Co jest?
Prowadź, Omek.
Dobra, idziemy.
Prowadź.
Live jest!
Dawaj, dawaj.
Czy nie?
Let's go.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, ja, ja się będę rozglądał, ja jestem najwyżej, czekaj.
Jak wy to zrobiliście?
Ale co?
Nie wiem, siedzi na tobie.
Kliknąłem na nim prawym.
Ale co wy zrobiliście?
No to pra...
No, <laughs>
Siedzimy na nim.
No, kliknij
siedli na mnie.
Dawaj, do przodu, do przodu, do przodu.
na... Kliknij na kimś ten prawym po prostu.
A, no tak, to jest ten, G S I T, to jest G S I T.
Uwaga, wiedźma.
No.
Wiedźma, uwaga, tarcze, tarcza, tarcza.
Ej, uważaj, ej, kurde.
Dobra. Osłaniajcie, osłaniajcie.
Macie jeszcze? Ej, weźcie sobie ogólnie obczajcie pod G S I T.
Zajebiste.
I tam, o kurde!
Właśnie wiem.
Ech.
Tego.
Co to robi? G S.
G S I T i tam macie dużo takich
Dobra.
A to jest
komend właśnie.
Kiedy jedziemy?
ten, siadasz po prostu.
Ej,
Siadasz po prostu.
Kiedy jedziemy?
Ej, chyba wioskę widzę. Tak, wioska jest, tam, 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 tam.
A no jest wioska.
W lewo, w lewo.
Dobra, idę, idę,
Left,
Timix, widzisz mnie?
idę.
left, left! Go, go, go!
Widzisz mnie?
Nice, nice.
Dobra,
Dawaj, dawaj.
Teraz gdzie to było?
Gaszambo.
Nie, czy, czy ktoś tam jest?
No jest ten live, czy go nie ma?
Gaszambo, tworzymy team.
A.
Jakbym
Timix,
Ej, możecie się...
pływał? O, nie wiem.
stworzymy razem team?
Spoko.
A nie ma tam nie jest ktoś.
Ja, ja chcę z tobą, Gabriel. Ja chcę z tobą.
No to chodź z nami team robić. Ej, no nie działa
Ale
Ej, ale wiecie co?
ten live, nie wiem.
siedzę troszeczkę dalej od was.
Czekaj.
Ogólnie to jest taki szpon, aby
Weź tep, Gabriel, tepnij.
A.
Tepnij.
zbudować Las Vegas.
Czekaj.
Ej, dobra, niech się teraz od, od, y, odezwie ga, y, Gaszambo.
No, no właśnie. Mam... Ej, co? Ej, ziom, spokojnie. Spokojnie.
A co, nie słychać mnie?
O,
Tam masz śmieć
Co?
dobra, dobra.
malej tam.
Już będę wiedział.
O, dobra.
Nie, bo nie wiedziałem, który to po prostu, ty wiesz?
Ej, kto, kto to jest Kusiek dwa?
No to jest jeden z tych ziomków.
Ja jestem.
Dobra.
Jestem, jestem.
Siema.
No tu w, w sensie tu nie ma żadnej osoby jakby, że tak to ujmę, nieznanej, więc nie musicie się tak pytać co chwilę.
Co?
Bo ty łóżek dałeś, no?
Jajco.
Wow.
A pierzwate jajo?
Ej, ja mam problemy ze słuchem, a ty jeszcze takie rzeczy mówisz? Okej.
A ja mam problem z internetem.
A ja mam problem...
Ale to tak.
Dobra.
<laughs> Nie, nie, lepiej nie mów.
<laughs>
<laughs>
Ej, no nie wy... nie skopię... Dobra, mam tego live'a w końcu. No w końcu jest.
Nice.
Tylko już nie będzie pewien zasięgu, bo już tyle razy to ustawiałem.
Ale szpont.
Dobra. Sekundka.
Obróć się!
Ja? Czekaj, bo ja kupię, wysyłam linka. Yy...
No tak trochę by było już za późno.
Ale to wioska.
Co, Creeper był?
No.
Okay.
No to następnym razem będę ostrożny.
Tomorrow, Mikosu.
Ej, to weź mnie popilnuj.
Tomorrow, tomorrow.
Weź mnie popilnuj to.
Ej, na jakich ty jesteś kordach?
No przy spawnie, czekaj, zaraz ci napiszę, tylko wyślę linka.
Gabriel? Ok.
<clears throat>
Ej, włączy... A nie, dobra. Po prostu, dobra.
Dobra. Ej, uważaj, creeper za wami. Czekaj, gdzieś.
Dobra.
O, dżungla jest.
Ej, kurde, ja bym tu został.
Tu?
Tutaj jesteście na, na, na tej polanie?
No my jesteśmy na spawnie.
E, nie.
Dżungla jest!
Znaczy dżungla mi się podoba ogólnie.
W sensie. Aha.
Ja lubię w dżungli.
A to dżungla z...
Takie ten.
No dobra. W sensie ona chyba jest tam dość mała z tego co widziałem.
No, ale może tam głębiej coś jest po prostu.
Nie no, jakoś nie.
O
Mhm.
Ja ja też zobaczyć.
kurwa, mam pół serca.
Myślisz zjedz. O, dobra, łóżko też.
Sweet Dreams. I właśnie, spawna sobie ustaw timix. Przyda się.
Możemy tam pójść i...
To muszę owce.
Ja to szczerze nie widzę takiej jakiejś dobrej bazy, chyba że na drzewach takie się zrobi, takie P D S.
No ale tam dalej może coś jest.
Tak? Zabijasz osobę normalnie mogę?
Robię za kolegę.
Co mówisz? Nie, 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 na razie jest spokój, na razie jest spokój.
Zabijasz osobę... A do, do kiedy, do kiedy?
Mówię.
Nie wiem.
Musicie przekazać graczowi Red Dead trzy trzy trzy.
Ziom, ale spokojnie, ty.
Stary, spokojnie. <laughs>
Ja się tylko pytam, do kiedy?
Spokojnie.
Pierwszy dzień, pierwszy dzień.
Ale spokojnie, to jest tylko to jest pierwszy dzień, spokojnie.
No właśnie.
Chłopie, dopiero się zaczął.
<laughs> Stary!
Tak? Daj chwilę.
Brat jeszcze raz nie zna, już chce nas zabić, co nie?
Ale czy ja powiedziałem, że ciebie? Może kogoś.
A to może fokus na, nie, na tego, na młodego robimy.
No właśnie, jak
Dobra, dobra.
Teraz, teraz?
tak się myślałeś.
Już pierwsza drama, pierwsza drama?
No, no tak.
Lecimy, lecimy.
Mówiłem takie strajcy, mówiłem i witam.
Ale, ale, ale byś miał, ej,
Ej, ale...
E, moje problemy to
młody.
Ja jestem pokojowy, melony.
twoje problemy, o kim?
No pokojowy, pokojowy!
Młody, ale byś miał content. Zaatakowali, wszyscy zaatakowali mnie. Ale byś miał content.
No.
Ej, w sumie, w sumie.
Jeden kontra wszyscy.
Jak, jak, zaatak ja, jak zaatakowali mnie wszyscy na tym serwerze?
No, to jestem. Jak Rosmentę, największy kandydat na, na tym S M P.
Ja kontra cały szczątek.
<laughs> S M P.
No kogo ja widzę?
Tymczasem S M P.
O, no to, to nie jest
S M P.
<laughs>
S M P.
Kurde, już stało arma.
Em.
Raczej,
Dobra, chodź, idziemy.
Ja nie mogę, ale tryhardy na serwerze.
bardziej chodź.
No to ty okim
Ale tryhardy na serwerze.
No.
ja, ja cię zgubiłem.
Młody już w żelaku całe lata.
Bro, czekaj, idę do ciebie.
Chodź Max dwa.
W Zolaku?
Ej, chodź ten.
Ja zjedę do Maxa, jak coś.
No.
Chodź, Kusiek.
Nie, trzeba przy, trzeba przytryhardować, a co tam?
Nie no, ja tam nie tryharduję, ja tam panowie.
Oj, kurwa.
Mam zajebiste miejsce z tajemnicy.
A ja mam, ja mam beda. Tu, ale weź.
A, no to weź to wypierdolę.
Myślisz te kordy?
Chodź tu na lewo, zobaczymy, co tam jest.
A, kordy miałem ci wysłać, no. Yy.
Na dżunglę chcesz iść?
Znaczy zobaczyć, luknąć, nie?
A, okej, dobra.
Masz, no co cię.
Tu, tutaj nic nie ma w tej dżungli.
<clears throat>
Ja siedzę i...
O kurde, sto pięćdziesiąt kratek trzeba będzie przejść, no dobra.
Tak? Oj, nic nie ma.
O kurde. Sporo.
Czekaj, to chodź, czekaj, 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 czekaj. O, nic nie ma.
O, widzę cię.
O, <laughs> nic nie ma.
Przeżyłeś, przeżyłeś? Szymon, Szymon, Szymon.
<laughs> Nic nie ma.
A nie, to okim, to okim, dobra, nieważne.
Co?
Uuu, nic nie ma.
Nic nie ma.
Yy.
Mi się nie opłaca się iść do tej dżungli. Uuu, jackpot!
Nie no, nic nie ma, nie wiem, o co chodzi.
Ej, stary, pomóż.
Tyfy.
Reanimuj mnie. Reanimuj mnie. Ej, pa panowie, musicie mnie reanimować.
Chyba nie reanimacja.
To strona?
Zbyt upojna noc była.
Dobra, nie reanimuj mnie.
Co się pierwszy za chwilę spadł.
Dobra, dzięki.
Dawaj sobie gdzieś tutaj te łóżko postawmy. Może.
Jay, to chodź do mnie.
O kurczę, co ty tutaj za parkour zrobiłeś?
Ej, panowie, jeszcze mam taką propozycję.
O kurwa. Jo, nie mogę.
Taką propozycję mam. Żeśmy wszyscy sobie wszystkie filmy i shortsy i TikToki lajkowali.
Mm.
To wtedy wiecie. Bo każdy z nas mniej więcej nagrywa.
Spoko, spoko.
<laughs> S- e, Obs za obs.
No to zapraszam, dałem już ten.
Zróbmy.
No to ja ci daję.
Obz za obz.
Zróbmy obserwację za obserwację.
Dobra, dobra.
O, dobra, ej, jest tu. To jest ta nasza baza?
<laughs>
To jest nasza baza? Ta lepianka?
Tak, tak, patrz. To jest domek krasnoludków, patrz.
<laughs>
To jest domek krasnoludków.
<laughs> Co to jest?
Mocne, mocne.
To jest, to
Dobra,
O której
jest kawalerka w
nie no. Co to?
jutro, jutro, jutro.
Warszawie.
Po prostu jutro, nie wiem o której.
Ej, to jest jakiś bunkier chyba. Jakiś bunkier, kurde.
Ale jutro.
To jest bunkier na wojnę, patrz, jeszcze zrobimy tak i będzie
No.
Ej, Mikosus, weź powiedz ten, czy
idealnie.
G.
ich lepiej słychać, czy nie, bo chyba nie wiem.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Czy na live ci lepiej słychać?
Nie wiem, czy ich nie lepiej
Sprawdzić?
O, dobrze, bo właśnie to chciałem zbudować.
ściszyć. No.
Dobra, czekaj, sprawdzę,
Niż was w sensie, nie?
Dobrze myślisz.
sprawdzę.
Żeby wiesz, tutaj było te.
Ej, dobra. Musimy coś zrobić na pewno. Jakiś content trzeba porobić.
Pewno.
Ustawka na młodego.
Dobra.
To chłopaki, no to rosyjska, rosyjska ruletka jutro.
Pracuję.
Zapraszam.
Ej, dobrze cię słychać, dobrze cię słychać, stary.
Nie wiem, jak to jeszcze zrobimy, ale jakoś to zrobimy.
Mnie to cię dobrze słychać.
Ej, co to jest za kom- co to jest komenda spin?
Spin? A że się kręci w kółko, patrz.
A ja wiem, to jest ten emotka.
Patrz, widzisz?
Serio?
O, nie mogę. Tu chyba będę mógł.
No, nie.
O.
O, działa.
<laughs>
Wow!
Czasem.
Ninjago, nie
No.
Poczekaj.
dawajcie wszyscy. Ej, na trzy cztery, na trzy cztery, dobra?
Nie mogę.
Eee!
Na trzy cztery, panowie.
Kusiek, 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 kusiek.
No nie na trzy cztery. trzy, cztery.
Czekaj, czekaj, czekaj. Weź mi na bliżej. Kurde.
Aura, aura farming.
Ukośnik, y, y,
<laughs> Dobra.
A już.
ukośnik G i u, y, szukaj krawy.
Shit.
Ej, przed każdą walką będziemy tak stać przed oponentami i się kręcić w kółko.
Krawy. S R A B L.
Eee...
O, dobre, dobre. Ja bym to wprowadził w życie.
A on będzie leżał, bo jest Jezusem.
Wprowadziłbym to w życie.
Czekaj.
Dobry pomysł. <laughs> Jak się dało na kimś?
Ej, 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 panowie.
Um.
Dobra, czekaj, czekaj, patrz, patrz, patrz. Pa, i lecimy na
Uuu, co jest? O!
Mocne.
Ej, dang.
Jak się na kimś siadało? N?
Y, prawe musisz przy- kliknąć.
Nie, e, musisz lewy. Albo prawy, no. Ej, patrz!
Muszę kliknąć?
Ale bez niczego w ręce.
Tutaj! Tutaj!
A, dobra.
O, dawaj, skoczę do
Siema.
Ej, dawajcie, idziemy tak gdzieś. Weźcie, wejdźcie na mnie.
O, ale stópki.
Dobra.
Uuu.
Tak za darmo.
Nie.
Ej, to... Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
Dobra, dawaj, lecimy.
<laughs> Wypuść mnie!
Nie, wypuśćcie mnie,
Ej,
Tak będziemy chodzić na
proszę.
dawajcie, idziemy do nich, czekajcie.
bitwy.
Stworzę łódkę.
O, tak będziemy chodzić na walki. Na
Tak.
Co to cała husaria?
serwerze bez walk.
Do kogo idziecie?
Nie wiem. Na jakąś kropkę.
O kur... Mocne.
Chyba do nas.
Ej, to może ten, w jednej łódce w sumie teraz płynąć, co nie?
Ej, ej, rzeczywiście.
Chyba jesteśmy tak, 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 tak można w jednej miejscu.
O.
Dobra, dawaj, płyniemy.
Do jakiejś kropki przed nami.
No bo za, bo za ten. Mikosos.
A to, tam nic nie ma? Tam nic nie było? Weź tam żelazo pozbieraj.
O, tu jest żelazo.
Żelazko zbieraj, jeju.
Żelazo, żelazo, żelazo. Dobra. O, złoto. Mocny szpont.
Witam.
Siema.
Aha, dobra, nie, dobra, nie, dobra, i będę już tutaj.
Hello.
Bo może mam... O, wioska. Yy... No jak tam u was?
Zajebiście, a co?
Dobrze.
Jest G.
Dawajcie, lecimy.
No tak pytam z ciekawości.
Jak diaks powoli zrobię wam diaks.
Mhm.
O.
No, ja już z kolegą mam wioskę, wszystko ładnie, teraz będziemy się enchantować.
Eee, o, pardon. Nice.
Co?
Powodzenia.
Co?
Stary, co?
Nic nie wy nic ode mnie nie wiecie, jak
Nie no, blokujemy.
Ma...
coś.
Ej, stary, ja mam kamienne tulsy ogólnie. Nie mam żelaza jeszcze.
Tak,
To diament koperowe.
Ja mam ogólnie czterdzieści siedem dym.
Ej, a wy, ej, chłopaki.
No.
No.
Ej, a wy ogólnie będziecie zamykać serwer od, jakby jak to będzie wyglądało?
Ej.
Że od, nie wiem,
Nie będzie
Zaraz czekajcie.
otwarcie do którejś, czy jak?
zamykany. Nie będzie zamykany.
Czyli serwer, serwer dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery godziny,
A.
To jest
tak?
Co?
serwer za sto złotych, za sto piętnaście złotych ogólnie.
A. Rozumiem.
A to się kiedyś zwróci.
To spoko.
To się kiedyś zwróci może.
<laughs> No nie wiem jak.
Kiedyś tak, kiedyś.
Może.
Nie wiem jak.
Ej, nie, ale na
Albo
Kiedy będą,
przykład na jeśli ta edycja by nie
może.
będą donaty, jutro, jutro zrobię, jutro zrobię.
wypaliła.
Nie no, ej, ale tak teoretycznie, jakby zrobił zwrot, to by się zwrócił.
Jutro zrobię.
To jest taka jedyna możliwa opcja.
No. Wow. Ej, ktoś tam jest, ktoś tam jest.
Jutro, jutro, jutro mikrofon.
Ej, co się stanie, jak teraz zrobię spina? O, ej! Ej, wszyscy tak zrobimy w jednym momencie, jak będziecie na mnie siedzieć.
Czekaj, żelazo zbieram. Wyciągnij mikrofon z dupy, Kusiek.
Dawajcie.
No, dobra.
Nie możemy.
Nie możesz?
Ej, a, a jakie masz ten, jakie masz części zbroi?
Nie.
Y, Koper, koper i
Ej, nie, mo nie możecie spinować teraz?
No ej, no nie można tego robić.
y, ten, żelazo.
Słabo.
Ale w sensie klat, ten, klatę, buty, spodnie.
Żelazo.
Ej, panowie, nie możecie spinować?
No to
Nie.
No nie można.
y, góra koper i budki ten.
<clears throat> To schodzimy na trzy cztery i od razu się kręcimy, dobra?
Żelazo.
No ziomka.
A po co?
Teraz masz to.
Okej.
Oni są pod... Ktoś... Ej, aha, oni są pod ziemią, dobra. To zro...
Gdzie oni są?
pokażę wam ski... A, co? Nieważne.
I weź ten, i weź włóż ten, yy, ten, ten żelazko, co masz. Co?
Ej, oni są pod... A oni są pod nami gdzieś.
I weź ten...
Chyba. Nie.
Oj, oj, ktoś tu jest.
No to.
Chłopacy
Nie, nie są pod nami.
No ktoś na pewno jest.
sponsorzeni.
Nie, tu jest.
O, ktoś tutaj jest.
Tak, są pod nami.
No.
No są.
Ktoś, ktoś nad nami.
Coś, coś tutaj jest.
A zejdźcie na chwilę, zejdźcie na
Kopać
Coś tu nad
chwilę.
trzeba.
nami jest.
Zejdźcie za mnie, zejdźcie za mnie.
A w ilu jesteście?
Wejdź na mnie.
O, słyszę, że ktoś się kopie. A, bo to
To jak
To tam
jest Kusiek.
typów?
musimy iść jednak.
A, dobra, ale będzie tu.
Jak typów?
Ale tu, chłopaki.
Ogólnie początkowo, panowie, miało być yy, border na tysiąc kratek.
Co tak mało?
Serio?
To jest mało!
No wiem, teraz jest na trzy tysiące w każdą stronę, co nie?
Ogólnie tak. No i G.
Ale wiesz, bo chcieliśmy, żeby była... O, yy, trzy, dwa, jeden. Chcieliśmy, żeby była integracja. Ale no.
Wiem, wiem, wiem.
Aha, czyli nie jesteś z Polski.
Ale to byście musieli ten.
Okej.
Byście musieli ten. Bo jest trzeba to takiego, żeby taki klimacik był.
No ta.
Może.
No to prawda, prawda. Dobra, wsiadamy do łódki.
Byście chcieli M S G, może ogarną to.
No. M S
A
Może wróćmy do naszego
G
nie ma M S G?
bunkra.
na przykład voice chat.
Nie ma M S G.
Nie, nie ma.
Nawet voice chatu nie ma.
Ale będzie.
Dobra, spoko, spoko.
Będzie, czyli będzie ten, będzie M S G czy voice chat?
Yy, voice chat.
O, dziękuję Bogu, mam zainstalowane.
<laughs>
Wreszcie będzie można jakiś
Specjalnie na tą okazję.
specjalnie, no.
Będzie instalowany voice chat.
I klasa. Co tam, trzeci J?
Klasa boy.
Banie ci zrobić?
O kurde, ej, usiadłem na ciebie i się...
Blok.
Co wy tam robicie?
Dame! Dame! Usiadłem na ciebie?
Jeden! <laughs>
Co tak długo?
O kurde, usiadłem na ciebie. O kurde,
Da, daj ci klatę.
Ale przypadkiem i z klikiem.
sorry, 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 sorry.
Ale co? Ale co?
Nie, bo ziomka uderzyłem.
Usiadłem na ciebie i te, i yy, w bloku się topiłem, że tak powiem.
Okej.
Dobra, mam dużo żarcia jak coś, więc nie musicie to zabijać.
Okej.
On ci się topił w bloku.
Kośnik G i co tu jest jeszcze? Gilejback? Co? Wow!
Wow! Lego!
Wow! <laughs> Ale szpont!
Dobra, to...
Gdzie jest błąd jakiś?
Ale szorcik będzie. Ukośnik y, G-Seed layback.
Nie.
No i dawaj.
To jest przewrócić się pewnie.
Lay.
O!
Taki właśnie masz dwa.
O!
Po co? Ja nie mogę.
<laughs>
Do tej...
Wsiadajcie, wsiadajcie na mnie, wsiadajcie na mnie!
Chodźcie do tej wioski może.
O, ma...
Ej!
Wsiadajcie na mnie!
Co jest?
A, to, to, to tryhardy.
No.
To na tryhard.
Nie, Okej.
Patrz, ej, widziałeś, widziałeś kiedyś Ninjago w prawdziwym życiu?
To jest tryhard.
Ej, ty, bo ci banie dałem, weź tą banię załóż.
Słyszysz? Bielas, Bielas, słyszysz nas? Ej, dobra, zejdźcie z niego.
Dlaczego?
Zejdźcie z niego, patrzcie.
Dobra, bierz to coś i idziemy.
Chodźcie, chodźcie, ej, ej, widziałeś?
Już czekaj, czekaj, już tylko ci...
Dobra.
Widziałeś kiedyś Ninjago w prawdziwym życiu?
To pana to.
Chodź, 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 masz, masz to.
Panato. <laughs>
I bo...
Co, co ty na to?
Weź sobie
Co, co, co? O, ucieka, ucieka! Boi się, boi się, ucieka, lecimy za nim.
Boi się.
Ej, masz jedzenie?
Boi się. No i dobrze, niech czuje strach.
Poczuł dominację.
Czuję dominację.
Daj.
Nie no dobra, chodźcie teraz do kogoś innego.
No nic nie mam. Daj mi mikrofon z zupy.
No kurde!
To nie, a to nie idziemy do wioski?
Ej, w sumie możemy. Ej, coś że jesteśmy najbardziej bezużytecznymi graczami na tym serwerze.
Chodź.
Nic nie robimy.
To
Ktoś musi być.
Zwiedzacie serwer, to jest najważniejsza rzecz.
może zacznijmy coś robić. Ej, dobra, ale my szukamy miejsca pod...
Zwiedzacie serwer, to jest naj...
Ej,
Ej, no w sumie, w sumie.
No właśnie.
poszukajmy miejsca pod ten, pod wioskę.
Ty możesz przestać cały
Poszukajmy miejsca pod wioskę.
Miasto, no.
czas dobra.
Dobry. O kurde.
<laughs> Czy ty możesz przestać?
Budujemy królestwo.
Ej.
No.
Wiecie, gościu.
Ale o kogo chodzi?
Nie.
Nie, bo on mi cały czas każe zmieniać ten z unlimited na tego, na to, na tamto.
Ale chaos, chłopaki. Ale tryhardujecie pan? Jeszcze raz.
My nie tryhardujemy, po prostu lubimy mieć itemy.
Tryhardują chłopaki.
My się po prostu nie czujemy pewnie bez itemów. O tak.
Aha, okej, dobra.
Czytam czat, ale okej.
To, to tak to...
O, ciul! Jest, jestem dead, jestem dead, jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Gdzie? Po kordy.
Nie, dobra, dobra, poradziłem sobie.
Kordy, kordy.
Bo jakby ten, bo jakby
Czyli jednak nie ma tryhardu.
Spokojnie, nie no,
Ej, to może... Ej,
się schowałem,
nie nemo, nie mo...
dawajcie zostaniemy sobie w tej wiosce, ogarniemy sobie itemki tutaj.
ja się po wodzie schowałem i mnie szkielet trafił ogólnie.
Dobra, to mocno trzeba szybko ogarnąć, obsydian i kobłęby.
Po co chudobę?
<laughs> Miłosa trzeba.
Ej, idziemy kopać, jak, ja idę kopać jak coś. Albo nie, nie na streamie
Ej, dobra, jak...
Tak.
przecież, kurde.
Nie, dobra, wychodzimy z tej, wychodzimy z tej jaskini, bo to gówno jest.
Dosiadamy.
Jak tam są
To
Dosiadamy.
ile pa tego?
siadamy na sobie, jelo.
Ej! Ej, chodź! Chodź, kusio.
Co?
Kusiciel, chodź.
Kurde, prawie zginąłem.
Musicie. Siadamy na sobie jelo.
Idę, idę, idę.
A dawaj, zak.
<laughs> Okej.
Bo tam jest żelazo w siul.
Okej. Ok.
Ja mam tu zero.
Dobra, wywalone w żelazo, już mamy cały wie.
Ej, on nas śledzi.
Cały...
Odkryłem glitcha, odkryłem glitcha.
Nie.
Patrz,
Chodź.
Jakiego?
Timix, weź na ten schodek, weź na ten schodek.
Dobra. No. Dobra, dawaj, siadaj na mnie. Siadaj.
Jak to...
Siadam na ciebie.
Super.
Ej, dobra, nie, nie, nie.
Ej, nie mogę!
Ej,
Podzielę.
Aha, muszę...
chodźcie, wejdźcie do tego domku, wejdźcie do tego domku, chodźcie.
Dobra, jest. Prowadź.
O, sorry.
Jestem dead, jestem dead.
I weźcie tak, niech jed...
Zginąłem.
ktoś wejdzie na niego, a ja wejdę na niego jeszcze jakby, wiesz o co chodzi.
O kurde!
O shit.
Ale zginiemy.
Ej, ty czekaj, tu nie ma wyjść.
Ale z- nie, spokojnie, bo to nie zabiera tyle H P.
Nie no, pato, pato.
Dawaj, weź na niego.
Chodź tędy, chodź tędy.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź do góry.
No weź na niego, Szymon.
Ej, chodź tu, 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 tutaj. To jest głęb, to jest głębsza jaskinia.
O! Jestem na...
Ej, nie, nie dostaję obrażeń.
O, prawie, prawie. Ej, Bielas, Bielas, wejdź na nich, wejdź na nich, wejdź na nich, wejdź na nich prawym.
A co jak cię zabiję?
Prawym, łapką prawym na nich.
A co jak na ciebie za... A co jak cię zabiję?
No to nie fajnie będzie.
A wy jesteście w tej wiosce.
To, to co wtedy?
To nie, to będzie bardzo niefajnie, chyba będzie ban.
Jackpot, jackpot.
Jackpot.
Okej, czyli że mam kogoś innego zabić?
Jackpot.
No nie, no na razie się nie zabij.
Co?
Co jest? Czemu on ma diamenty już?
No.
Let's go, Kusiek! I teraz daj mi dla achievementa. Żeby nie było, że jesteś lepszy.
Masz.
Let's go!
Let's go!
Yo!
Let's go!
A o kim chodź na
Aha.
Ej, co?
<laughs>
Przecież kot ten, creepery się boją kotów. On nie uciekał.
No chyba tak.
Co ty gadasz? Od
No bo
No.
kiedy?
tryhard to jest jakiś.
On zwalcza swoje lęki.
O Jezu, ta jaskinia to jest jakiś jackpot.
Ej, a... Ale mi kurwa już nie wylejesz wody.
No, wlałem ci, nie skacz.
Ej! Widzę diaksy!
No właśnie podzielić trzeba iść.
<laughs>
No.
Wylewam, wylewam, dawaj.
No to wylewaj, tylko że jak ty mi chłop...
No wlałem ci.
Może zrobimy coś sensownego
A, dobra,
Wlałem, dawaj.
na tym serwerze.
no.
Tak, no to musimy... Niech jedna osoba pójdzie kopać,
Pimy.
Halo, ek
druga będzie drewno.
Biegamy.
ekipa.
Siedząc na sobie.
Ten.
Jak?
No nie,
Trzeba było...
Halo, ekipa.
chłopie, mówisz tak, może zrobiłem coś sensownego na tym serwerze, po czym siedzisz na mnie i nic nie robisz.
A, przecież tam jest ten biom.
Za kim?
No, sam nic nie będę robić.
Aha.
Mi się nie chce samemu.
No tak, no Jezus nie może w sumie. Dobra, robimy tak. Timix idzie kopać.
U, kolejne diaksy?
Dobra. Y...
A jak?
Ja mogę szukać miejsca pod bazę.
Ponad tego!
No nie, szuka... Ty będziesz...
Kurde, uzbrojony.
Y...
Weź, bo mnie, weź, bo...
Nie wiem, kop razem z nim, a ja będę drewno zbierał.
Mam łuk.
No nice.
Ja będę szukać miejsca pod bazę.
No ale po co miejsce? Przecież wszędzie jest miejsce dobre.
Ale no trzeba znaleźć to idealne przecież.
Jak se wyklepiesz, no to chłopie.
Co w ogóle chcemy budować?
Jakiś domek zajebisty.
Wioskę.
Nie no, do... <laughs> tak, wioskę.
Ja bym właśnie, no ja bym właśnie zbudował jakąś taką wioskę, zamek.
W sensie...
No, miasto jakieś, nie wiem, coś.
W sensie, no tak, ale... Ale na razie
Las Vegas.
Szmato.
domek, co nie?
Las Vegas budujemy.
Las Vegas chyba.
Hollywood.
Ja, no to ja idę drewno zbierać na to w każdym razie.
A nie jakiś Las Vegas. Oj.
A w Vegas są kasyna.
No właśnie.
Nie, dobra, będę, dobra. Cel: zbudować kasyno.
Ale ty jesteś wolny, Hugo.
<laughs> Ej, ale tak, ej, ale z ten, zrobimy wtedy event jakiś fajny z kasynkiem.
Z synkiem, ale będzie
A jaki? <laughs>
No,
content.
Ja, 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 już,
jaki event zrobimy z kasynem?
O.
Nie wiem.
ja już zbieram materiały.
Burzenie kasyna.
Ja już zbieram materiały na kasyno.
Zrobimy tak, na początek zrobimy...
Yeah, let's go, Biela.
Na początek będzie event, panowie, yy, kasyno, gramy w kasynie, a drugi event burzymy kasyno, bo... Nie wiem. Bo tak.
Bo za dużo przegraliśmy. <laughs>
Bo nie oddało.
<laughs> Tak. Ej, to jest dobre.
Chyba nie. No i.
Nice, nice.
Kurde.
Przegrałem kasyno w kasynie.
Przegrałem w kasynie.
Burzę kasyno, ponieważ przegrałem wszystko, co miałem.
Masiak, weź tam jeszcze ten złotokop, jak będziesz widział.
Ale ja ślepy jestem, ja tu nic nie widzę. Taki jest problem.
A. Kurde. Chyba że tak.
Co ja miałem robić?
<laughs> Gracie! <laughs> Fuck. Jak ja tu ginę zaraz.
Co ty gadasz?
Dobra, idę się tradować z villagerami do wioski.
Bo ja jestem za mocny. Na takie te serwery.
Tak? Co mnie bijesz? Ej! Nie bij mnie.
Patrz to. Już pierwsze konflikty?
O kim neta wywaliło?
Uhuhu.
O, o kim co poszedł na max dwa z Bialasem.
Hmm.
Tak, tak, no to właśnie szanuję.
Czekaj, no to... Mocna. Mocny szpon.
Mocno, mocno.
Wow, świetliki. Ej, od kiedy z drzew spadały liście?
Nie wiem. Ej, dobra, ja będę budował jakiś domek. Duży. W ciul.
O, o.
Syno.
Why not?
A pod domkiem zapewne kasyno będzie.
Pod domkiem. Kasyno. <laughs> Za, kasyno zawsze i wszędzie musi być.
Pewnie tak. <laughs>
No mówię ci, ja, ta, ja jak ja tam wybudujesz kasyno, to od razu lecę.
No ja się nie zastanawiam, biorę diamenty w,
No nie!
Są właśnie, są, są takie trendy teraz na TikToku, co nie?
w rękę i...
Yy, tam jest, czy zamiał, czy dla mnie na przykład.
Nie we wtorek.
Co? Ej, zombie mnie goni! Mały, mam dwa H P.
Jezu, ja tego nie rozumiem, czemu to takie coś jest?
Co?
Co?
Skąd się ten dren wziął? No to jest, nie zamruczysz na mnie czy coś takiego.
No ale wiesz, o co chodzi.
No wiem, o co chodzi, ale nie wiem, dlaczego to jest.
Chłopie.
Od kogo to się wzięło?
Chłopie. Nie wiem. Ej, nie! Ja pierdzielę, przyniosłeś mi creepera, ja miałem dwa serduszka.
<laughs>
I się zrespiłem w
U,
Czyli widzę, że mamy
tym...
mamy pierwszą śmierć!
team całkiem, całkiem zgra...
Mamy pierwszą śmie- śmierć!
Screen, screen!
Let's go!
zgrany team mamy.
Ale ja już zginąłem wcześniej.
Nie, ja byłem pierwszy. Ja byłem pierwszą śmiercią.
Serio, a czemu zginąłeś?
Aha, no to... A, pardon.
No nie, no.
Elo.
Dać ci kordy tego miejsca?
Znaczy, pamiętam już, gdzie to było, idę w tą stronę.
Siema, siema.
Ale kurde, na spawnie jest takie miejsce stare, żeby sobie coś wybudować.
Ale skąd?
A to no dobra, to spawn będzie. Whatever.
Ja bym tam szczerze pier... ten... Walnąłbym tam, no, rakiety.
Mhm.
Tak dużo rakiet.
A skąd chcesz wziąć rakiety?
No, no nie wiem, z obsydianu wezmę.
Aha.
Obsydian z...
A, spoko. Wyładowane, rakiety wyładowane pięcioma stakami, stakami T N T.
No.
Pierwszy dzień. Why not? Testowanie wytrzymałości serwera.
No, tik.
Wanie serwera za piętnaście dziesięć złotych.
Tik sto miliardów będzie robiony.
Nic nie widzę, jakby były diaksy, więc nie w tą stronę.
Ej, dobra, do szkordy, bo się zgubiłem trochę.
No.
Ja wiem, gdzie to jest. To było gdzieś w tą stronę.
Aha, dzięki. Kurde, bo ja do jakiegoś oceanu doszedłem. Yy, a dobra, to w sumie niedaleko jestem. <clears throat>
O, siema macie.
Where are you?
Za tobą.
O, tutaj.
Siema mać.
Go.
To tutaj?
Siema, Maciej, gdzie lecisz, mordeczko?
Gdzie lecisz, mordeczko?
Weź sobie tego.
O, aksolot.
Dla achievementu. Rozumiesz?
Tak.
No i ja sobie go biorę.
Rozumiem. No dobra. Też to zrobię dla achievementu.
A daj też dla achievementów.
To masz sobie podnieść.
A to ja zrobię ten, to ja zrobię tego.
Kurde. Ej, timix.
Eee,
Dobra, nieważne, bo nie mam żarcia. I nie mogę już biegać, ja jestem na środku oceanu.
masz drewno? To ja zrobię kill off.
Drewno.
A gdzie jesteś?
Jestem na kordach minus sześćset na minus dwieście.
Gdzie ty jesteś?
A dałbyś? Oddałbyś? To co wziąłeś?
Dojdziesz.
Dam ci patyki.
Też?
To przyjdziesz?
Ale wziąłeś je na nowo.
A.
Timix, przyjdziesz?
Y, czekaj, minus sześćset na co?
No... Minus dwieście.
To jest woda.
No wiem.
Tu. Tu, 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 tu.
Kolejny diamenty ma.
Patologia.
Mocna.
Kurde, o kurde. Nie, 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 nie.
Ej, Husiek.
To tu już nic nie ma, tu możemy wychodzić powoli.
Husiek.
Co?
Mój czarny kolega. Nie.
Ale, ale czemu od razu czarny?
<laughs>
Wiesz?
No bo, no
O!
Ale to jest biały.
bo.
Może
Tu jestem, tu jestem.
No nie!
biały jest tylko ten.
Ej, Szymon, Szymon!
Przecież się nie farbował.
Weź się żarcie.
Co?
Tylko może się ten,
O, dobra.
Weź się żarcie.
tylko może był na wakacjach.
Dasz?
Może się identyfikuje jako biały.
Ten. Chłop, chłop się... <laughs> Może ta.
Panie, Panie Jezu, proszę.
Proszę.
No.
No nie!
Proszę.
<laughs> Nie, no.
Dawaj.
Proszę, zrób z tego żarcie i złóż mi w ofierze.
Jak mam z tego zrobić żarcie?
No zaoraj pole i...
Ale ja nie mam, ja nie mam nic, ja nie mogę sprintować.
I z... nasiona użyj.
O, rolnictwo.
Sprintować nie mogę.
No dobra. To... Masz, tylko musisz uwierzyć.
Dobra, chodźmy z tego pierdla.
Uwierzysz?
Wiesz Boga?
Gabriel, wierzysz?
Tak.
Chodź tam idziemy, tam. Teraz będziemy powoli.
Wierzę, wierzę, wierzę.
Wierzysz? To... To odwróć się ode mnie. Do mnie. Chodź tu.
Ode mnie?
S- Sklipuj to, sklipuj to. Proszę.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. O jeszcze, a on mi da, chłopie, jakiś ziomek w...
Enderman.
Co ty gadasz? Dawaj go.
Jakiś kurczak, chłopie, który wygląda jak człowiek, dał mi więcej jedzenia niż Bóg.
Ej!
Dzięki, dziękuję, panie Boże.
Perełka. To jest.
Nice.
Też? Masz.
Ej, a ma ktoś crafting?
Ja też.
No daj.
Gdybyś, gdybyś nie robił czegoś pięć razy dziennie, toś może więcej dostał.
A co robię pięć razy?